Witam serdecznie. Z tej strony Guma. To jest czwarty odcinek mojej książki. Wracając do części mojego życia miłosnego. Wróciłem po wielu, wielu latach w pewne miejsce, żeby zobaczyć, co się zmieniło, co zostało i co będzie dalej. Tutaj w tym miejscu, gdzie teraz tu jestem, dla mnie osobiście to było bardzo, bardzo wiele wspomnień związane z moim sercem, z moim uczuciem, z moim w tamtych czasach życiem, którego chciałem, które się, które się skończyło, ale jest dobrze. Są wspomnienia. Można do wspomnień wrócić za każdym razem, tak? Co się tu zmieniło? Zmieniło się na wiele. Wiele sklepów powstało. Tutaj wam teraz pokażę, gdzie się odwracam. Tu na Chełmońskiego dziewięć. Udało mi się kiedyś e, poszukać pewne miejsce, które zrobiłem od zera. One były, było tam, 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 wysoko na samej górze. I tam na tej samej górze zacząłem w pewnym czasie swoje życie. Swoje życie, które chciałem zrobić dla siebie, dla pewnej osoby. Jest teraz tak, że ta osoba jest gdzie indziej, ja jestem gdzie indziej. Ale wracałem do tego czasu, to były dwa lata, to były piękne dwa lata. Pozdrawiam was wszystkich. Trzymajcie się. Cześć.